Pa! Jak Małysz, hopsa. Miał tak ładnie wyjść, kurwa. Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Pieszu, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Mafia The Lost of City, czy coś takiego. Nie, City Lost of Heaven. Nie, nieważne. Idziemy do Ralfiego, on nam pokaże, jak otworzyć znowu wóz, taki ładny, fajny, nowy.
Well, here we go again, Ralphie. Today I need something for one use, because we don't know how it's going to work out.
<laughs> Hey, Tommy, that's no big problem.
Fuck you, Ralph.
Here, this little number. They're pretty, pretty popular these days. Also, they're pretty solid. Look how easy they are to nab.
Yeah, great, Ralphie. That should do the trick.
Bye bye, Ralphie. Dzięki za wóz. Fordor. Cruiser Chromium Fordor. Ręczny, pięknie wchodzi. Stryk. Wszystkiego najlepszego. Piczu. A 5, 8, anuluj, cofnij, 8, 0, ok. Pin do mojej karty. Ha, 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 trollololo, żarcik. Kosmonaucik. Tam, dam. Dam, dam. Dam, dam. Dam, dam. Dam, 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 dam. Skończ. Dam. <laughs> Nie umiem się powstrzymać. To jest silniejsze, kurwa, ode mnie. Pstryk. Dziwne. Nagle wszyscy mają te samochody. Ich tak jest. I nagle ich jest tak dużo. Why? Why? O. Dzisiaj widziałem pierwszy raz reklamę z tego, znaczy zauważyłem, że po mieście krążą nowe Fiaty 500L. <laughs> Śmiesznie to wygląda. W ogóle śmieszne są te wozy. Ty, stworzyli malucha, którego powiększyli. No, bez sensu w ogóle myślenie. Samochód mały, mały, dobra, no ale ty, cena 60 tysięcy za takie małe badziewie, what? No właśnie. To Fiat. No właśnie. Sam mam dwa Fiaty Doblo. Tak. Ja mam jednego, Maxi Kombi, a mój tata ma dostawczego, tak. I wszystkie są nasze, tak. Jaki ten pych! Co to było? No, widać, że gościu prawa jazdy nie zdał. No, Ralphie miał rację. Solidne <laughs> wozy. O matko.
Uwaga, nie, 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 nie. O, bo bym ci puknął, przyjacielu. Od tyłu cię wziął. Dobra, skończmy się jarać. Przepraszam pani. Okej, ładnie zaparkujemy. Pieprzyć parkowanie. Tak, dobra. Idziemy. Wysiedliśmy z auta, ale muzyka dalej gra. Łaj, pewnie ma jakieś słuchawki bezprzewodowe w uszach. Wiecie, jak ochroniarze. Hopsa. Dam, dam, daram. Tu nie. Wiecie, tu jest. Bo teraz nas nie wpuszczą. Patrzcie, zobaczcie. Tutaj zaraz będziemy musieli wejść po strój, bo tędy nas nie wpuszczą.
Hey, mister, you got an invite?
Widzisz.
If not, kindly take a walk.
I must have left it someplace.
Yeah, so like I said, beat it.
Idziemy z podkulonym ogonem. Po strój tu. Tak, nie. To jest tu. Pstryk, ciuch marynarza. Skąd on się tu wziął? I to nawet dwa. Wow. Ale śmiesznie. Jesteśmy majtkiem. Wszystkie drzwi ładnie pozamykane. I o dziwo, ten sam gościu, ja wyglądam tak samo i nas wpuszcza. What?
Okay, pal.
Nie rozpoznałem różnicy, jeśli chodzi o twarz. Dam, da, daram, dam, dam, race. Śmieszny tu będzie motyw z wyczyszczeniem kibla. Ha. Niestety. Te, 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 te. Wszystkiego najlepszego. Fuck you. Dolan. Okej.
Oh, my stomach. Whose idea was it to have a party on a boat?
Żygnie w końcu.
Whose idea was it to have a party on a boat?
On wymiotuje tak. Ble, ble, ble. Żygnij, suko.
This rocking is making me queasy.
Ło, widzicie te przechyły? Uuu, jak słodko. Chodźcie, idziemy się nachlać. To muszę wejść. A, do góry wejdę tędy. Trollololo, idziemy się napić. Jednego. A, tak, jeszcze jednego. Ten dźwięk.
Sure, I'll do it for you.
Zamknąłem drzwi, jap. Wymiotujże.
This rock is making me queasy.
Z tego co pamiętam, to kibel jest tu. Znaczy kibel, toaleta mężka. Tu? Tak.
Typical. This has to happen to me.
Well,
I tu powinien być sprzątacz. Tu albo po drugiej stronie statku.
Doors somewhere
Tu? Tu jest, o. Sprzątaczka.
Hey there. Do you know where the keys are to that broken John?
Don't bug me. I have a lot of work to do.
Hey, I kind of need those keys. I left something there.
Yeah, right. Maybe I'll lend them to you, but you gotta promise to clean up that mess in there and bring them right back to me. I'll wait in the stern for you.
Clean up? Sure. You bet.
Okay, there you go. But bring them back.
Gdzieś tu było wiaderko. I no chuj wie gdzie.
Everything in order?
Pieprzę te wiadro. Nie wiem, gdzieś tu było wiadro, wiem, do sprzątania. I trzeba było je mieć, żeby tam posprzątać. Ale gdzie jest te wiadro? I don't know. Bo jeśli nie posprzątamy, to on przyleci i będzie się ten... No, nas tłukł. Idziemy poszukać wiadra.
Poor boy, such a good person.
Nie ma bata, musi gdzieś być.
Don't shoot, I'll give him up. Do you wish any more?
Chyba coś zjebałem. We mnie strzelają. Nie. Nie. Nie strzelają we mnie. A jednak. <gasps> Rzucę się przez rufę. Nie, ja chcę utonąć. Mama, ratunku, oni mnie biją. Ucieknę. Aha. <laughs> Już wiem, że jak nie ma potrzeby, nie mam nikogo tłuc. Fuck, to idzie. Nie, nie będę już ćpał. A ty żygnij w końcu kiedyś.
Oh, my stomach.
This is my stomach. Gdzie jest te kurwa wiadro? Chyba tutaj. Tu? Tak! Tu jest te wiadro.
Some of these dames ain't getting it. Maybe they want to try a real man.
Fuck, muszę najpierw tam iść, popatrzeć, że jest zepsute.
You see that hunk with Mr. Steele, though?
Typical. This has to happen to me.
Pstryk. Ale znalazłem wiaderko. Tu? Yep. Chodź tu.
Hey there.
Ha.
Do you know where the keys are to that broken John?
Mów do pleców. Ha, ha, ha.
Don't bug me. I have a lot of work to do.
Hey, I kind of need those keys. I left something there.
Yeah, right. Maybe I'll lend them to you, but you gotta promise to clean up that mess in there and bring them right back to me. I'll wait in the stern for you.
Clean up?
Mam wiaderko.
Sure.
Mam wiadro, dobra.
Okay, there you go. But bring them back.
Okej, bitch. Hops do góry, w lewo. Hops w lewo, prosto. Yeah. W lewo i pstryk do środka. Oh yeah.
Where are you, baby?
Tam jest broń. Ale my sprzątamy, żeby mieć spokój. Czysto. I dawaj broń. A wiadro w dupce. Backspace. Oh yeah. Naprawdę tej broni tam nie było widać. <laughs> Pamiętam, jak na początku nie umiałem tej broni zdobyć, to latałem do tamtego gościa i go tłukłem po dupie, żeby umarł. Tu jesteś.
Everything in order? So, you see how easy that was? You ain't so bad. You could open a cleaning firm.
Yeah, and I'll use you as the rag.
<laughs> O matko, to mi ty i te twoje teksty.
Around
Dobra. A ty żygniesz w końcu kiedyś?
This rocking is making me queasy.
On żygał.
Oh, my stomach. You wish anything?
I tak musimy czekać, aż tamten ziom wyjdzie. Tu, stąd go zaszczylemy. Bo potem styknę tu, tu i pstryk, uciekam. Tak. Jakie wiksy. O, o, o.
Whose idea was boat?
Myślałem, że żygnie. Zrobię takie...
Oh, my stomach.
O, tu coś widać na horyzoncie. Ty, ten statek się cały czas porusza. Ja pierdzielę. A, nie spodziewałbym się. Tam się fajne wiksy dzieją. O, wreszcie wyszedł. Oje, radny, czy jak mu tam się zwał? Ale to nie jest tam sam gościu, co był przedtem w białym tym.
Hello there, John. I hope you're enjoying yourself.
W białych ciuszkach, w białym garniturku.
Good evening. Yes, it's lovely here. How are you? I hope you like it.
Thanks. We're glad to be here.
Hey, I'm glad you could make it.
It's wonderful, thank you.
Radny?
I think it's time.
Ej, czemu ja jestem tu? O, widzicie, wymiotował przed sekundą. No wymiotnij jeszcze. No, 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 jeszcze trochę. A, miałeś wymiotować. O, Paul już tu stoi. Nie mogę do niego wsiąść?
I can't right now.
A ty wymiotuj. Dobra. Pstryk. Bye bye. Ja. Szybka akcja. Nowy tryb bezsłownej jazdy został odblokowany. Oh yeah! Potnę się z radości. Szczęściarz. <gasps> Jak ja nienawidzę tej misji. Ona jest w ogóle długa, niefajna i nudna. Murder. Murder. Party Massacre. Massacre.
Tommy pulled it off. Now all the politicians in the city are scared. Nobody wants to end up like the counselor.
Nice job, Tom.
Thank you.
But it's not enough. Now we're after Morello's right-hand man, his brother, Sergio Morello Jr. He controls the unions in the city. His biggest assets are the dockers' unions, thanks to whom he practically controls every import into the city. We kill him, and a big part of Morello income is gone.
I think I know how we'll do it, boss. Sergio is usually at the Italian Garden restaurant. There's a telephone in the restaurant, and across the street a phone booth. You go to the booth and call inside the restaurant, saying you want to speak to Sergio. I'll be standing in front of the restaurant with a Thompson. And as soon as Sergio gets to the phone, I'll waste him. Then we just got to get to the car and make a quick getaway. What do you say?
Yeah, I suppose I can handle the calling part.
Get to it, boys. Vincenzo will give you your weapons.
Oh yeah. Misja wydaje się na prostą, a ja widzę tędy. <gasps> Nie mogę, kurde. A, przycisnę się pierwszy, tak. O, to jest pierwszy, to jest nowy wóz, którym się nauczymy jeździć. <laughs> Którego nauczymy się otwierać. Pstryk, pstryk. Chodź tu, Wini. Wini, suko, Wini, suko, Wini, suko, Wini, suko. Thompsony, a je. Chyba że mi da Colta, a jemu Thompsona.
Vincenzo, I need a Tommy gun and something for Tom here.
Bo jest ze mnie taka cipa.
Okay.
No, a ja dostanę Colta. Super.
Here it is, boys. I'll keep my fingers crossed.
Thanks.
No, widzicie. Pstryk. I co ja mam? Colta i detektywa. Przeskoczę cię, suko. Przelecę cię. O yeah, widzicie, jestem pierwszy. Ha, ha, ha. Chodź tu, Ralphie. Ten wóz jest chujowy.
Tommy?
I doubt I know how to get into this one.
Jezus, on musi z nim pogadać, już pamiętam.
Hey, Ralphie, we need a car.
Hey, I have a new Terraplan here. It's decent and a real big, sturdy car.
Terraplane.
You'll like it, Paulie. It has
Chujowa czernie.
a lock, but if a person is clever, it ain't no problem to open it. Just like this. Nice and easy.
Wpychasz delikatnie i zaskakuje.
Push in and quick.
Aaaa. Patrzę w ziemię, mam 50 FPS-ów. Patrzę w niebo, 120. What the hell? A ja wiem, co miałem zrobić. Pytanie, czy wielkość klatek ma duże znaczenie, jeśli chodzi o, nie wiem, no, nie masę tego odcinka, raczej filmu, tylko wielkość, no, że po prostu nie ma na przykład półgodzinny u mnie ma 5 giga, nie? Po przerenderowaniu już, bo przed przerenderowaniem ma około 30-40, a bez na przykład jak ustawiłbym se 60 FPS-ów, no, bo ja mam ustawione na 120 blokadę, żeby nie obniżał mi niepotrzebnie, nie? No. Jak coś tu spieprzę, to będę musiał od nowa też robić całą misję, co jest niedobre. Potrąciłem cię. A, w lewo, o, jedziemy na dół. Dam, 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 py, py, py. Hop, siadłury. A, o. Na czerwonym. Pierdolić to. Jedna budka telefoniczna. I druga budka telefoniczna. Oh yeah. To.
Here we are. Stop right here, Tom.
Ja się tak chamsko tu zatrzymam.
Okay. I'll stand out front. You go from that booth.
Pstryk.
Sure thing.
Aha.
Zapaliłem go, okej. Chociaż tak będziemy musieli resztę wszystkich wymordować, no ale cóż. Skąd on zna numer?
Yeah?
Mr. Morello, please.
Hang on.
W środku budka telefoniczna? What the hell?
Buddy, Mr. Morello ain't here today. Try. Oh!
Jesus, Paulie! It isn't him! Paulie, move it! Morello isn't there!
Dobra. Możemy zwiewać.
That guy you hit wasn't Sergio. Sergio wasn't there today.
Ah, hell. Now we're in shit. We're going back to Salieri.
Nie złapią nas, bo im kółko odstrzeliłem. I na tym mi najbardziej zależało w tym momencie. Pstryk. Wihi, wihi. Jadę. To jest policja przede mną? Ja. Te wozy są chujowe, one się powinny rozpędzać pod górkę. Tak jak w MTV, BMX czy coś takiego na PSX-ie. Tam jadąc prosto, jechałeś wolniej niż jak jechałeś pod górkę. Pod górkę, nie z górki. Co było dosyć dziwne, ale gra była nawet dosyć fajna. Oczywiście czarno-biała. Jakby inaczej. Iść. I tu będziemy musieli zaraz wypieprzać wozy jakieś. Tak. W tym momencie musimy się kilku wozów pozbyć. I tych, których nie lubimy. Który wóz na pewno się pozbyć? Tego. Schubert 6, nie? Schubert Extra 6 4 door. 4 door.
What do you need?
Schubert 6 Extra 4 door. To jest ten. Pstryk nie ma. I tego. Bolt Model B 4 door.
What do you need?
I dwa razy mamy falconery niebieskie. Piknie. Dobra. Pstryk. Okej. Ładnie. No a to jedziemy dalej. Mamy jeszcze troszkę czasu.
Don't worry about it, Tommy. It happens to everybody sometimes. Vincenzo and me have thought up a new plan. Biff told us that Sergio has a mistress who he spends a lot of time with. He must be there today. Vincenzo has put together a little surprise for him. All we gotta do is put it on his car while he's inside enjoying himself.
That's right. All you gotta do is put this bomb right under his car. Then you can just enjoy the show. Sergio usually leaves at 4, so hurry. This time it has got to work.
His mistress lives in a house in Oakwood. We'll know he's there if his expensive little sports car's parked out in front. Stick the bomb under it.
That sounds a lot better. I'll get going.
Okej. Gdzie jest nasz wóz? Tam. Taram dam dam da dam. Taram dam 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 da dam. Weźmiemy sobie ten, bo ten mi się tak najfajniej podoba. Chociaż ten srebrny jest, no ten, nie wiem jak on się nazywa, ten srebrny, co teraz go mijali, jest też spoci. Ej, nie wziąłem nawet tej bomby chyba z góry. A jest ze mnie młokos. No nie, tak to tylko trzeba być, no jak nie, jak tak. <laughs> Chowaj broń. Pstryk. Pstryk, pięknie. A nie wiem czemu jakoś tak sobie wyrcę. Warcę. I teraz powinniśmy dostać też możliwość dostania samochodu od Lucasa Bertone. Tym wozem mi się akurat fajnie jeździ, tak sweet. What?
Ani za wolny, ani za szybki. Ten wóz taki. Dobra, Nieoczekiwanie muszę zakończyć, więc odcinek może być trochę krótszy, chociaż nie wiem, ile teraz ma. So, jeśli się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i oceniajcie mój film, oczywiście tak. Trzymajcie się na razie, bye bye, pa!